Dzień dobry, witam serdecznie. Witam serdecznie na kanale W świecie Króla Myśli, na playliście Książki, które czytam. W filmach na tej playliście ja opowiadam, opiniuję, recenzuję książki, które sam w życiu przeczytałem. Niestety tak się akurat złożyło, że książek jest dużo, ale to dużo więcej niż tych filmów, w których ja wyrażam swoją opinię na temat książek. No, mam tutaj spore zaległości. I to tak, tak bardzo spore, że nawet nie zdążyłem nagrać swojej wypowiedzi, swojej opinii o książce, którą uważam za najlepszą, jaką przeczytałem w życiu. Jeszcze tego nie zrobiłem. Zaległości jest sporo, pomalutku będziemy je tutaj nadrabiać. Przypuszczam, że nie nadrobimy <laughs> tego nigdy chyba. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie staram się już od tego roku, od 2024 roku, te książki, które czytam na bieżąco, także na bieżąco tutaj opiniować. Dzisiaj chciałbym Wam, moi drodzy, zopiniować, właściwie nie zopiniować, opowiedzieć, a troszkę opinii tutaj będzie. Opowiedzieć Wam o książce Anny Kamińskiej. Książce Anny Kamińskiej zatytułowanej Simona. Opowieść o niezwyczajnym życiu Simony Kossak. Tę książkę przeczytałem jako uczestnik dyskusyjnego klubu książki przy Pyrzyckiej Bibliotece Publicznej. Dyskusyjny klub książki przy Pyrzyckiej Bibliotece Pyrzyckiej nam się tutaj bardzo ładnie rozwija. Mamy coraz więcej uczestników, coraz więcej dyskutantów. Poziom dyskusji w trakcie spotkań jest tak wysoki, że ja czasami się zastanawiam, czy moja wiedza jest wystarczająca do tego, aby w tych dyskusjach uczestniczyć, bo niektórzy właśnie członkowie tego dyskusyjnego klubu książki potrafią wypowiedzieć się w sposób tak obrazowy i tak piękny, że mnie się to chyba w życiu nigdy nie uda. No ale cóż, nie jestem mówcą. Trudno, tak czasami bywa. Każdy ma swoje wady i zalety. Ja mam więcej wad niż zalet, ale to jakoś z tym trzeba żyć. Simona, opowieść o niezwyczajnym życiu Simony Kossak to jest książka biograficzna. Ja osobiście nie lubię biografii. Nie lubię biografii, nie wiem dlaczego. Być może taki po prostu jestem człowiekiem, któremu te biografie nie przypadają do gustu i Po prostu ich nie lubię. Wolę jakieś powieści, powieści science fiction, powieści jakiegoś innego gatunku, jakieś thrillery, jakąś po prostu beletrystykę, niż tego typu książki, jak ta właśnie przeczytana, zasugerowana przez jednego z członków dyskusyjnego klubu książki, żebyśmy ją sobie przeczytali, bo książka faktycznie jest tego warta, bo jest tego warta. Ktoś, nawet nie pamiętam już kto, zaproponował tę książkę, żebyśmy ją sobie przeczytali i w ramach tego dyskusyjnego klubu książki omówili. I faktycznie było warto, bo chociaż jest to biografia, ja jeszcze raz podkreślam, biografii nie lubię, ale przyznać muszę pani Annie Kamińskiej, że zrobiła naprawdę kawał dobrej roboty, opisując życie, całe życie Simony Kossak. Któż to jest Simona Kossak? Jak wypowiadam nazwisko Kossak, to niektórym z Was zaczyna się to kojarzyć z malarzami, tak? Z obrazami. Na przykład z tym obrazem, obrazem Wojciecha Kossaka Grunwald. Albo też z tym obrazem, także Wojciecha Kossaka, zatytułowanym Piłsudski na kasztance. Kossakowie, dobrze chyba wymawiam nazwisko, to rodzina malarzy. Pradziad Simony Kossak, Juliusz Kossak, był malarzem. Dziadek Wojciech Kossak, którego obrazy tutaj pokazałem, był malarzem. Jej ojciec Jerzy Kossak także był malarzem. I tak się akurat złożyło, że w rodzinie, w której z pokolenia na pokolenie rodzili się mężczyźni będący malarzami, w małżeństwie Jerzego i Elżbiety Kossaków czekano na mężczyznę. Czekano na mężczyznę, który będzie kontynuował tą rodzinną tradycję i malował dalej. Urodziła się pierwsza córka. Tutaj w książce jest podane jej imię i kilka scen z jej życia również. Ja teraz zapomniałem, jak ona ma na imię. Ja tam mam krótką pamięć, nie jestem takim dobrym, że tak powiem, człowiekiem, który zapamiętuje wszystko od razu. Mniejsza o to, urodziła się najpierw dziewczynka, później się urodziła Simona Kossak. I przyniosła na świat razem z sobą wielkie, ale to ogromne rozczarowanie. Bo nie dość, że dziewczynka, to jeszcze nieuzdolniona plastycznie.
Po prostu taki nieudany płód, tak można by było powiedzieć. I faktycznie Simonę Kossak traktowano jako coś niechcianego, coś, czego nie powinno być w tej rodzinie. Kossakowie to rodzina, <clears throat> przepraszam bardzo, o bardzo takiej głębokiej tradycji, prawda, w której w ich domu, w Kossakówce w Krakowie odbywały się bardzo wystawne przyjęcia. W domu były bardzo drogie meble, meble, które wypożyczano później do filmów, na przykład serial Lalka. W serialu Lalka wykorzystano meble, które w rodzinie Kossaków były na wyposażeniu Kossakówki, bo tak nazywała się ta willa, w której oni mieszkali. Urodziła się Simona. Niepotrzebna nikomu, zupełnie nikomu niepotrzebna. Jeszcze na dodatek nie mająca talentu żadnego. I żeby było jeszcze śmieszniej, to jak poszła do szkoły, to zbierała same najgorsze oceny. A później została polskim profesorem nauk leśnych. Polskim profesorem nauk leśnych. Profesorem. Profesorem. Simona Kossak to dziecko odrzucone przez rodziców. To dziecko, które potrafiło postawić na swoim i pokazać światu, że mimo iż jest niechciana, to jednak jest coś warta, a była naprawdę dużo warta, bo zamiłowanie do zwierząt, to, że ona w jej mieszkaniu, w jej domu, tam w Bieszczadach, dobrze mówię? Chyba w Bieszczadach. Chyba dobrze <laughs> mówię. Mieszkały zwierzęta. Mieszkały zwierzęta. One mogły wchodzić do jej domu. Były współlokatorami. Tak? Ona po prostu kochała zwierzęta, kochała las i żyła tym lasem. I ten las sprawił, że SimonaKossak stała się kimś ważnym. Ważnym w tamtych czasach, no bo ona zmarła w marcu 2007 roku, czyli w tych czasach jeszcze takich na przełomie komunistycznych i komunizmu i tej niby wolnej Polski. Żyła w tamtych czasach i w tamtych czasach tłumaczyła ludziom, czym jest las. Jak warto o ten las zadbać, czego nie wolno w lesie robić. Dzięki tym swoim umiejętnościom, dzięki tym swoim tłumaczeniom została profesorem. A audycja, którą nadawano w Polskim Radiu, możecie tej audycji jeszcze dzisiaj wysłuchać, bo gdzieś tam w internecie one są, zatytułowane Dlaczego w trawie piszczy? Te audycje były w tamtych czasach bardzo, ale to naprawdę bardzo popularne. To może tyle o Simonie Kossak. Tutaj pokazuję wnętrze na zdjęciu, wnętrze Kossakówki, czyli tego mieszkania, w którym mieszkali rodzice i właśnie sama Simona. Wróćmy może do samej książki, bo właśnie o tym trzeba też tutaj powiedzieć, że pani Anna Kamińska, pisząc tę biografię Simony Kossak, zrobiła naprawdę kawał dobrej roboty, prezentując książkę, jednocześnie pokazując zdjęcia. No, miała tę jak gdyby przewagę nad innymi piszącymi biografię, że jej bohaterka żyła w latach, w których już były aparaty fotograficzne. Może nie w komórkach, ale aparaty fotograficzne były i można było te zdjęcia zrobić i zostawić je na pamiątkę. Oto SimonaKossak w swoim ogrodzie. Naprawdę bardzo dużo ciekawych zdjęć czarno-białych, ale mimo to mających swój urok, bo właśnie chyba dlatego mających swój urok, że są czarno-białe. Owca i małe owieczki. Simona opiekowała się w domu. Mówiłem o tym, że w jej domu mieszkały zwierzęta. Mówiłem o tym. I tutaj mamy tego dowód, bo u Simony Kossak mieszkała na przykład owca.
Nie mówiąc już o tego rodzaju osobniku, który także miał prawo wejścia do mieszkania pani Simony Kossak. A oto Simona Kossak w pełnej okazałości. Muszę tutaj jako mężczyzna powiedzieć o tym, że pani Simona nie była kobietą specjalnie urodziwą, prawda? A mimo to osiągnęła sukces i zapisała się złotymi, złotymi zgłoskami w historii Polski, w historii polskich lasów, polskiej przyrody, polskiego radia. Tutaj jeszcze jedno zdjęcie pani Simony. Co jeszcze można by było tutaj pokazać? Jeszcze jedno zdjęcie Simony. Jest tutaj w tej książce opisanych wiele sytuacji z życia Simony Kossak. Ja nie będę o nich mówił, bo to nie na tym polegają te moje opinie. W ogóle nie na tym polegają recenzje, żeby opowiadać o książce, o tym, co w tej książce jest, ale w czasie uroczystości szkolnych w liceum, dobra, to nie o to mi chodziło. Nie mogę zdradzać po prostu wszystkiego, co w książce jest, po to, żeby nie zniechęcić potencjalnych czytelników. Bardzo ciekawie jest opisany pogrzeb pani Simony, bo Simona Kossak w zasadzie żyła jako samotna kobieta. Owszem, miała mężczyznę, z którym nie miała ślubu, nie będę teraz wymieniał jego imienia i nazwiska, bo to nieistotne. Żyła z nim, nie będąc w związku małżeńskim, ale generalnie była samotną osobą. Natomiast na jej pogrzeb przyszły setki ludzi z całych okolic. I było to naprawdę takie bardzo, ale to bardzo smutne wydarzenie, bo odeszła kobieta, która swoim życiem udowodniła, że pomimo iż została odrzucona przez rodziców, a to naprawdę odrzucona, bo nawet można powiedzieć, że żyła, nie miała, no, Nie była dobrze karmiona przez tych rodziców, odrzucona na bok. Pomimo to, że była odrzucona, okazała się bardzo ważną istotą, bardzo ważną kobietą, która zapisała się w historii Polski złotymi zgłoskami, o której jeszcze bardzo, ale to bardzo długo będą ludzie pamiętać. Z rodziny malarzy. Z rodziny malarzy. W rodzinie malarzy urodziła się dziewczynka. Dziewczynka, która nie potrafiła malować. I to był problem, ale nie jej, tylko jej rodziców, Jerzego i Elżbiety. Nie był to problem Simony Kossak, która w pewnym momencie życia stała się kimś ważnym dla siebie i dla świata. To może tyle, jeśli chodzi o moją taką opinię, o moje opowiadanie o tej książce o Simonie Kossak. Ja jeszcze na koniec tylko dopowiem, że jestem pisarzem, samowydawcą. W swoim dorobku posiadam, nie wiem czy to tak dobrze jest skadrowane, posiadam trylogię fantasy zatytułowaną Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Zapraszam Was do mojej księgarenki. Link znajdziecie pod wyświetlaczem tego filmu. Możecie sobie te książki kupić. Jeszcze nadal one są dostępne i przez jakiś czas jeszcze dostępne będą, bo jeszcze stan magazynowy mam na tyle duży, że mogę tymi książkami się chwalić i zachęcać Was do tego, abyście powiększyli swój księgozbiór o moją twórczość literacką. To by było tyle, jeśli chodzi o książkę o Simonie Kossak. Jeszcze tylko na koniec powiem jedną taką rzecz. Taki mam SMS, tak przychodzą do mnie informacje. Ja się bardzo cieszę, że w Pyrzycach mamy dyskusyjny klub książki, który rozwija się naprawdę świetnie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, bo jeśli to będzie takim tempem szło, no to może się to przerodzić w coś naprawdę, ale to naprawdę wspaniałego. Dziękuję Wam za uwagę.